Dla wszystkich debili i ułomnych ludzi, którzy, którym wydaje się, że ja, jako ja, twórca, artysta, który kurwa zapierdala i e, ma szacunek do swojej pracy, e, mógłby kiedykolwiek, jakkolwiek rozesłać swoje numery, wspólne numery z kamerzystą z płyty, to się kurwa grubo myli, no naprawdę się kurwa grubo myli, bo ja nie rozsyłam, nie rozesłałem tego na i na lewo, rozesłałem to jednej osobie ee, i od tego się zaczęło. Nie przypominam sobie w każdym razie, żebym kurwa komuś ee, byle komu rozsyłał na prawo i na lewo. Jeszcze dodatkowo, że ktoś mi za to zapłacił, żebym e, rozsyłał tu i tam, więc naprawdę szkoda, e, że wina po prostu idzie na mnie, bo inaczej czuję się winny, ale e, ja na pewno nie sprzedaję numerów komuś i nie rozsyłam za hajs, bo ja hajs mam i na pewno e,